W niedzielę dziewiętnastego lutego na przystani w Karlinie kąpały się morsy z dwóch klubów, koszalińskiego Posejdona i białogardzkiego Sopla. Impreza odbyła się po raz piąty. Już po godzinie jedenastej pierwsi miłośnicy kąpieli w lodowatej wodzie zaczęli zjeżdżać się na przystań. Impreza rozpoczęła się punktualnie o godzinie dwunastej. Po rozgrzewce morsy zaczęły wchodzić do wody, która miała zaledwie trzy stopnie Celsjusza, ale zahartowanym morsom to nie przeszkadzało.
Od czterech lat kąpię się przede wszystkim w morzu zimową porą. Pierwszy raz jestem nad rzeką. Powiem tak, od tamtej pory ani razu nie przeziębiłem się. Katar, nie wiem co to jest. Pobudza to moje siły witalne. Namówiłem też parę osób, między innymi żonę i syna, którzy też się wykąpali w morzu. Sprawia mi to radość i, i staram się po prostu czerpać z tego jak największe korzyści.
Po chwili wszyscy już pływali, osobno i w kółku. Kąpieli przyglądał się tłum spacerowiczów. Uczestnicy takich kąpieli mówią, że hartują one organizm i chronią przed chorobami. Ubrani tylko w kąpielówki, a czasem też w czapki i rękawiczki z radością wskakiwali do zimnej wody.
Fantastycznie się człowiek czuje. Jak ktoś ma problemy z anginą w zimie czy jakieś zatoki, to przechodzi jak ręką odjął. Ja kiedyś miałem parę razy w roku takie jakieś choroby przypadkowe i od, od kiedy się kąpię, zapomniałem, co to znaczy łóżko i, i chorowanie. Także serdecznie wszystkich namawiam. Fantastyczna zabawa, super atmosfera. Człowiek ma w sobie tyle endorfin, że mógłby cały dzień chodzić uśmiechnięty i, i szczęśliwy.
W czasie trwania kąpieli niezwykłą przytomnością umysłu i odwagą wykazała się Dorota Grzyb, która zauważywszy, że dość mocny nurt porwał jednego z młodszych morsów, bez chwili wahania ruszyła mu z pomocą i pomogła wydostać się na oblodzony brzeg. Po kąpieli na radosnych i zadowolonych morsów czekał ciepły poczęstunek ufundowany przez Urząd Miejski w Karlinie. Staropolski żurek rozgrzał każdego miłośnika kąpieli w lodowatej wodzie.